W weekend dwudziestego dziewiątego i trzydziestego czerwca w Parku Miejskim w Opolu Lubelskim odbyła się dziewiętnasta edycja Jarmarku Opolskiego. Imprezy kultywującej wielowiekowe tradycje handlowe, rzemieślnicze i owocowe Opola Lubelskiego. Święto Opola rozpoczęło się już w sobotę. Na scenie parkowego amfiteatru burmistrz Opola Lubelskiego wręczył dyplomy uznania dla utalentowanej młodzieży z gminy Opole Lubelskie. Następnie publiczność mogła posłuchać koncertu zespołu ABBA Cover prezentującego repertuar grupy ABBA. A po koncercie do wspólnej potańcówki pod gwiazdami zaprosił zespół Boogie Band. Niedziela rozpoczęła się od mszy świętej i barwnego korowodu mieszkańców do Parku Miejskiego. To tu od godziny czternastej można było uczestniczyć w święcie produktu lokalnego, czyli konkursach, pokazach kulinarnych i degustacjach produktów lokalnych i regionalnych. Późnym popołudniem ruszyły atrakcje dużej sceny, czyli koncerty Anety Dąbskiej, zespołu Sounds Good i Gwiazdy Wieczoru grupy Zakopower. Na zakończenie uczestnicy mogli podziwiać pokaz fajerwerków. Całe wydarzenie objęte zostało patronatem honorowym marszałka województwa lubelskiego i wojewody lubelskiego.